Idiotki były... Na pewno nie będzie nawiązywał formalnie do niego. Idiotki były spektaklem o kobietach i mężczyznach właściwie. I o tym, i były spektaklem o miłości. A Idioci będą, jak wyjdą, spektaklem o dorosłości i dojrzałości. Więc to spektrum tematyczne jest bardzo różne. Inny jest też punkt wyjścia, inny jest czas, w którym to robię w oczywisty sposób. To, co jest wspólne, to jakby to nazwać, to poszukiwanie czegoś, co jest pod skórą, co jest większe niż życie, którym się karmimy. To jest jakieś pragnienie albo potencjał ukryty być może w każdym z nas, że możemy być lepsi niż jesteśmy, że możemy być mocniejsi niż na co dzień nam się wydaje, że jesteśmy. Ale myślę, że to są dwie różne planety mimo wszystko, te dwa spektakle.
Dobrze, a powiedz proszę, dlaczego bardzo często sięgasz do materiałów dokumentalnych, kiedy tworzysz spektakle, zachęcasz aktorów do tego, żeby szukali inspiracji w rzeczywistości albo właśnie w literaturze faktu, dokumentu?
Z dwóch perspektyw na to patrzę. Jedna jest taka, że rzeczywistość jest nieskończenie bogata i że to ona powinna stanowić taką inspirację i dla aktora, i dla twórcy, bo to, co mamy w głowie, jest tylko naszą projekcją na temat rzeczywistości, a potem konfrontujemy się z życiem i to nas jakoś bardzo zaskakuje i myślę, że bardzo często weryfikuje to, co mamy w głowie.
I myślę, że jeżeli chcemy zrozumieć życie i zrozumieć świat, który jest dookoła, to nie jesteśmy w stanie zrobić tego z poziomu własnej głowy. Tak? To znaczy z poziomu modeli, które będziemy kreować w sobie i im się przyglądać i je sprawdzać, bo to będą tylko nasze modele. Natomiast jesteśmy w stanie zrozumieć coś więcej. Nie mówię, że wszystko, ale coś więcej, jeżeli opuścimy własną łupinkę orzecha i popatrzymy dookoła siebie. I to jest coś, co zarówno dla reżysera, scenarzysty, operatora filmowego może być, czy jest takim jakby niesłychanym źródłem pożywienia. I dla aktora tak samo. Jest taka przypadłość polskiego systemu edukacji artystycznej, aktorskiej, że uznaję to za przypadłość, chociaż co nie znaczy, że przez co nie chcę powiedzieć, że jest to coś nagannego czy negatywnego, broń Boże, natomiast to zdanie muszę zacząć jeszcze raz. Jest taka przypadłość polskiej edukacji w naszym systemie edukacji aktorów, że taka dominacja stwierdzenia ja w okolicznościach założonych. I to jest świetne zdanie i ono dużo otwiera, ale wydaje mi się, że jeżeli zostanie zrozumiane zbyt rygorystycznie, to jest ograniczające, bo co z ty w okolicznościach założonych? I kiedy I kiedy to odkryłem, że tak można zacząć patrzeć na rzeczywistość i na tworzenie, to nagle spektrum tego, przez co aktor ma szansę przejść, do czego ma szansę dotrzeć w wyobraźni i tego, co wspólnie jesteśmy w stanie widzowi przedstawić, staje się większe, jakieś obszerniejsze. Nie musimy sobie zadawać płonnego pytania, co ja bym zrobił, gdybym był mordercą. Bo wtedy zawsze lądujemy w takich malinach, w których mówimy, nie, ja bym tak nie zrobił. No tak. To jest bardzo rozsądna odpowiedź i właściwie jej oczekiwałem, tak, że ty byś tego nie zrobił. Ale nie zajmujemy się tobą, tylko zajmujemy się postacią, więc czy człowiekiem, który to zrobił. To przesunięcie punktu uważności z siebie, z tego ja bym tak nie zrobił, na ty byś tak zrobił, ty tak zrobiłeś, na to ty jest tutaj kluczowe w ogóle w myśleniu o tym, co sztuka i co sztuka, w jaki sposób sztuka może opowiadać o rzeczywistości i w tym, czy to ja, czy rzeczywistość jest przedmiotem mojej obserwacji. Te dwie rzeczy nie odbieram ich jako wewnętrznie sprzeczne, bo jedna i druga mogą być jednocześnie przedmiotem badania i obserwacji. Natomiast nie chciałbym, żeby w tym, co robię, żebym ja był najważniejszy.